Raz, raz.
Aha. Jak to jest prowadzić najlepszy ośrodek tenisowy w Polsce?
No wspaniale, naprawdę bardzo się cieszymy, że, że, że jest kortowo, ale tak jak na gali powiedziałem, najważniejsi są klubowicze, czyli te osoby, które po prostu cały czas przychodzą, tworzą atmosferę, to od nich emanuje taka siła, która daje nam moc do tego, żeby, żeby wymyślać nowe rzeczy, nowe atrakcje właśnie dla tych klubowiczów, dla wszystkich sympatyków tenisa, no i między innymi Kortowa.
A gdzie jest Kortowo?
W Poznaniu.
Bardzo się cieszymy, bo w maju uruchomiliśmy też ligę, czyli rozgrywki drużynowe pilotażowo. W tej lidze wzięło udział sześćdziesiąt pięć zespołów i to też jest taki bardzo fajny akcent, który pozwala na tym, że powiąz-, wiążemy bardzo blisko starty w turniejach czy w rywalizacji z przynależnością klubową, czyli z budowaniem takiego życia klubowego, społeczności klubowej, bo tak naprawdę myślę, że, że wszyscy powinniśmy się wzorować na tym, jak to wygląda właśnie u naszych zachodnich sąsiadów, że klub tenisowy to jest takie miejsce spot-, spotkań społeczności lokalnej. To jest, e, miejsce, gdzie nie tylko się przychodzi wynająć kort na godzinę, pograć z kolegą, ale to jest miejsce, gdzie ja w ogóle przychodzę z całą moją rodziną, spędzam tam czas, gram w tenisa, e, aktywnie, e, ruszam się, ale potem po tenisie wiem, że kogoś spotkam, wiem, że z kimś porozmawiam, wiem, że moje dziecko znajdzie tam coś dla siebie i ten klub tenisowy to jest taka społeczność. I myślę, że rozgrywki klubo-, ligowe to jest taki krok, e, też pomocy organizatorom w budowaniu takiej społeczności klubowej.